Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu członek zarządu województwa lubuskiego Bogdan Nowak. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Marszałku, spotykamy się, żeby porozmawiać o przyszłości portu lotniczego w Babimoście, bo dziś miało miejsce bardzo ciekawe wydarzenie, o którym mówiliśmy w Kronice Lubuskiej, mianowicie debata z udziałem parlamentarzystów, urzędników, ekspertów, specjalistów od lotnictwa. Miejsce nieprzypadkowe, port lotniczy w Babimoście. Ja zacznę, niech pan tego nie traktuje jako złośliwość, ale ja użyję takiego określenia, że dawno tyle osób nie widziałem w porcie lotniczym w Babimoście.
Tak, e, prawie że zacytował pan panią marszałek Elżbietę Polak, która powiedziała, że życzylibyśmy sobie, żeby e, takie tłumy e, na tym lotnisku były częściej. Zgadza się, było bardzo dużo osób zainteresowanych. Debata była burzliwa chwilami, ale też o to nam chodzi. Dlaczego? Po pierwsze, może powiem, dlaczego zwołaliśmy tą debatę właśnie na lotnisku w Babimoście. Dlatego, że kończymy jakiś pierwszy etap działań, taki etap, który początkuje i jakby wpływa na całość dalszego losu tego lotniska, czyli w tym roku zamykamy modernizację infrastruktury lotniska, żeby spełniać wszystkie przepisy lotnicze i przepisy bezpieczeństwa, które są niezbędne.
To panie marszałku, jakby pan naszym telewidzom przybliżył, co w ten skład infrastruktury modernizowanej przez ostatnie lata wchodzi, bo to też jest istotne, żeby wiedzieć, na co pieniądze publiczne zostały w Babimoście wydane.
Mhm, mhm. Oczywiście tak. Powiedzmy w ten sposób, z, ze strony województwa lubuskiego to były inwestycje przeprowadzane na mieniu województwa, czyli na terenie lotniska, którego właścicielem jest województwo lubuskie. I to była budowa drogi patrolowej wzdłuż ogrodzenia lotniska, to była budowa systemu zasilania, podświetlania pionowych znaków nawigacyjnych na, na lotnisku, to była budowa strażnicy lotniskowej straży pożarnej. Także inwestowaliśmy w modernizację płyty postojowej, głównej płyty postojowej na lotnisku oraz oświetlenia tej płyty postojowej tego lotniska. Nie tylko województwo przeprowadzało inwestycje infrastrukturalne, także inwestycje te prowadziło przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze.
Ile, panie marszałku, zainwestowaliśmy w port lotniczy w Babimoście, w te trwałe elementy infrastruktury?
W te trwałe elementy infrastruktury w sumie sumarycznie wszystkie inwestycje zamykają się kwotą szesnastu milionów złotych.
To jak popatrzymy na lotniska inne tego typu w Polsce, to względnie wydaliśmy bardzo mało, niewiele.
Tak, i to jest powód do tego, żeby się tym chwalić. To znaczy nie przeinwestowaliśmy w lotnisku, nie robiliśmy inwestycji hurra optymistycznych, że będziemy tutaj odprawiali miliony pasażerów, wobec tego zbudujmy sobie piękny, śliczny terminal na, o przepustowości dwa do dwa i pół miliona pasażerów rocznie. Każda złotówka wydawana na inwestycje była naprawdę oglądana z trzech stron i uważamy, że każda złotówka, która została wydana, to jest naprawdę przemyślana inwestycja na przyszłość.
Ale pan, do pana pewnie docierają takie głosy, że to jest bez sensu inwestowanie w porcie lotniczym w Babimoście, że za dużo pieniędzy wydaliśmy, że mamy inne problemy, że stamtąd niezbyt e, wiele, wielu pasażerów odlatuje, że głównie urzędnicy latają z Babimostu. Jak na to reagujecie?
Każdorazowo staramy się dostarczać informacje do naszych oponentów, do naszych przeciwników. Paradoksalnie najwięcej negatywnych opinii wyrażają osoby, które, którym się nie chce nawet dokładnie poznać tematu. Ja zgadzam się z tym, że faktycznie na chwilę obecną znajdujemy się pod koniec pierwszego etapu według strategii rozwoju lotniska.
I nie zarabiamy na lotnisku, dokładamy wręcz.
Dokładamy oczywiście tak, ale dokładamy prawie o połowę mniej niż to było założone w strategii. Strategia zakładała, że pod koniec tego pierwszego etapu, czyli w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku będziemy dokładali około siedem i pół miliona rocznie do utrzymania lotniska. My dokładamy około czterech milionów, przy czym na chwilę obecną też trzeba to jasno podkreślić, że to nie województwo dokłada, tylko przedsiębiorstwo państwowe Porty Lotnicze. Ono utrzymuje lotnisko. My promujemy województwo poprzez zakup bloku miejsc w połączeniach do Warszawy i tutaj faktycznie wydajemy spore kwoty. Natomiast ja chciałbym tylko powiedzieć, zwrócić uwagę na jedną rzecz. Lotnictwo jest jedyną gałęzią transportu, która jest zderegulowana. Tylko i wyłącznie lotnictwo opiera się stricte na zasadach ekonomicznych. Województwo do transportu e, do pociągów dopłaca około czterdzieści milionów rocznie. Do, do P K S u dopłacane jest dwadzieścia pięć milionów rocznie.
Ale chyba liczba pasażerów jest, jest znacznie wyższa.
Zgadzam się, że pasażerów to są zupełnie inne strumienie pasażerskie, tylko ale i ten, i ten jest publiczny i trzeba powiedzieć w ten sposób, że
Ale i ten, i ten transport jest publiczny.
Nie ma mechanizmu pomocy państwa dla rozwoju tej gałęzi transportu, a w całej Europie taki mechanizm jest w postaci y, świadczenia tak zwanej Public Service Obligation, czyli obowiązku służby publicznej dla podmiotów prawa handlowego.
Czyli rozumiem, że każdy samorząd może w pewien sposób dowolnie to interpretować, tak? Pomagać na tyle, ile czuje się na siłach, tak?
To znaczy tak, analizując, analizując prawo europejskie, jednoznacznie wynika, że samorząd ma prawo wnieść o to i dążyć do nałożenia obowiązku P S O na czy na lotnisko, czy na jakieś konkretne połączenie i wtedy to nie jest traktowane jako pomoc publiczna dla podmiotu prawa handlowego.
Rozumiem. A jak pan reaguje na to, jak no, spotykamy się, widzieliśmy się dziś w porcie lotniczym w Babimoście około południa i stamtąd już nic nie odlatuje tego dnia. No, poleciał jeden samolot rano do Warszawy o godzinie bodajże siódmej trzydzieści i już długo, długo nic.
A jakieś piętnaście minut po tym, jak państwo wyjechaliście z lotniska, wylądował samolot. Wylądował prywatny samolot, przyleciało pięć osób. No, powiem tak, normalny szary człowiek nie lata własnym samolotem, prawda? Prawdopodobnie są to biznesmeni związani z jakąś dużą spółką, która tutaj ma swoje interesy.
Ja rozumiem tylko, żebyśmy nie zatoczyli takiego koła, że warto utrzymywać lotnisko dla pięciu biznesmenów, którzy prywatnym samolotem tam przylecieli.
Nie, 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 daleki jestem od tego. Ale jednym z głównych wniosków dzisiejszej debaty było to, że w, jakby redefiniując strategię rozwoju tego lotniska, powinniśmy się skupić przede wszystkim na tym, w pierwszym etapie, jako pierwszy krok, na tym, żeby zwiększyć ilość y, połączeń lotniczych pomiędzy Zieloną Górą i Warszawą i to na najbliższe dwa trzy lata, a w następnym etapie, kiedy już wytworzy się mm, strumień pasażerów, kiedy pasażerowie zaczną latać, kiedy, kiedy w naszej świadomości, bo to też trzeba jasno powiedzieć, my musimy mieć świadomość, że połączenie do Warszawy mamy nie tylko pociągiem, nie tylko autostradą, ale także normalnie z,
No, w województwie lubuskim nie mamy tradycji latania chyba.
nie mamy tradycji, a powiedzmy sobie szczerze, że budowa takiej świadomości, że, że latamy, że możemy latać, to jest proces nie kilkumiesięczny, tylko wieloletni.
Mówię o przelotach pasażerskich, bo aerokluby działają oczy, owszem, oczywiście świetnie.
I w innych województwach, na innych lotniskach ta świadomość, że na przykład w Poznaniu czy, czy w Katowicach, ja obserwowałem te lotniska od lat osiemdziesiątych, kiedy ja zacząłem latać i, i patrzyłem, jak to się rozwija. Na samym początku to też były lotniska, na których lądował jeden samolot dziennie. Nie było wielkich potoków pasażerskich, ale właśnie ta kilkunastoletnia, już kilkudziesięcioletnia budowa tego, tej świadomości, że my mamy swoje własne lotnisko i możemy z niego polecieć tu, tu, tu i tu, skutkuje tym, że z roku na rok powoli, to jest proces bardzo wolny, te połączenia się rozwijają.
Dokładnie tak. Panie marszałku, jak popatrzymy na port lotniczy w Babimoście, po prostu jak na biznes, no to prowadzimy biznes, do którego cały czas dokładamy, dokładamy i ciągle brakuje, nie zarabiamy, to w końcu nasza cierpliwość, jeżeli jest to nasza firma, się gdzieś kończy, albo ogłaszamy upadłość, albo biznes likwidujemy.
Tak.
W przypadku Babimostu myśleliście o tym, że może mieć to taki finał? Likwidacja portu lotniczego w Babimoście?
Tak, jeżeli patrzymy stricte biznesowo, to tak, to w pewnym momencie musimy powiedzieć, no niestety, ten biznes nie wypali nigdy, albo wypali dopiero za dziesięć lat, a przez dziesięć lat trzeba dokładać, więc się nie bawimy, bierzemy zabawki i idziemy na swoje. Ale z drugiej strony trzeba spojrzeć też na to trochę szerzej, nie tylko jako na firmę, gdzie firma musi się spiąć biznesowo, ale spojrzeć szerzej, jakie zyski z tego ma województwo, jakie firmy się tutaj pojawiają, e, e, jakie są dodatkowe zyski. Bardzo dobrze określił to prezes sąsiedniego lotniska Ławica z Poznania, który także był na tej debacie i powiedział jasno, że proszę Państwa, trzeba jasno przeanalizować, jakie są dodatkowe zyski dla województwa z tytułu tego, że to lotnisko tutaj jest.
To panie marszałku, na koniec, jak pan je wymieni, to ja słucham z zaciekawieniem. Jakie są dodatkowe zyski?
Jest kilka obszarów, które, w których lotnisko generuje zwiększenie, zwiększenie ruchu, tak to, tak to nazwijmy, zwiększenie oferty. Jeden obszar to jest turystyczny, drugi obszar to jest biznesowy. Trudno właśnie, trudno jest określić, jak duży wpływ lotnisko ma na te obszary, dlatego że jest to trudno skwantyfikować. Natomiast
Jak wierzę w to, jak wierzyć w to, co mówią urzędnicy, z którymi dziś rozmawiałem, to bardzo duży, że jeżeli chodzi o rozmowy z jakimikolwiek inwestorami, to atut lotniska jest rzeczywiście jednym z tych argumentów, które pojawiają się już w pierwszej fazie dyskusji.
powiedzmy sobie szczerze, wszystkie regiony, które próbują ściągać do siebie inwestorów, wydają, wydają foldery, gdzie próbują się promować swoje strefy miejskie, gminne, nasza kostrzyńsko-słubicka strefa ekonomiczna.
No oczywiście.
Wszystkie te foldery, które oglądałem, może jakiś nie obejrzałem, ale wszystkie, które oglądałem, jako jeden z punktów pokazują, że posiadamy w regionie port lotniczy użytku publicznego. To jest, to jest niekoronny może argument, ale jest to istotny argument dla firmy, która globalnie zarządza swoimi aktywami.
Bardzo dobrze, panie marszałku, że dyskutujemy na ten temat i że takie debaty się odbywają. Ja naszą rozmowę w tym momencie muszę zakończyć, bo czas nas, do, czas nas dobiegł, nasz dobiegł końca, tak więc dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu. Państwu przypomnę, członek zarządu województwa lubuskiego, pan Bogdan Nowak, był państwa i moim gościem. Jeszcze raz panu serdecznie dziękuję. A to był program Powiększenie. Dziękuję państwu za uwagę i widzimy się jutro o stałej porze. Do zobaczenia.